Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Aby nie przedłużać, bo czeka nas chyba bardzo wyjątkowa walka. Przechodzę szybciutko. Poprzedni odcinek to mieliśmy ostatnie dni na Egipcie. I mamy, no właśnie, mamy bossa. Nie wiem, co to za ziomal jeszcze jest. No ale nie będę nic na razie ani używał. Może uda się go od razu z pierwszym strzałem przejść. Doktor Zombos. Dobra, nie pitol. Aha. Nie ma nikogo. O! A co to jest? O proszę, na zasadzie czego to jest? Na zasadzie układanek. A, i on okej. Teleportuje sobie. No dobra, zachowujemy w dalszym ciągu. What the fuck, co to jest? Co on robi? Oho, rozwala. Stop, stop, stop. O, jeszcze takie coś robisz na dodatek? O, ty w mordę jeża. Dobrze, na szczęście dosyć szybko lecą te... Nie, nie będziemy używali. Na szczęście dosyć szybko te roślinki się pojawiają. O, już coś tutaj skapiszonuje. Stop. Wy tutaj. No tylko teraz się nie rozpędzaj, nie? Cholera jasna. Myślę, że oni go tam jakoś rozwalą, nie? Stój, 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 nawet możesz zeżreć. Dobra, mamy 4, czyli w praktyce możemy tutaj sobie, o, zrobić coś takiego. Zawsze to coś pomoże. A jeszcze możemy zrobić, gdzie on jest, na której to linii? Tu, to. Małe zamieszanie. Niech nawalają. Dobra, bombardujemy. O, coś mu tam... O, dostał, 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 dostał. No to go dobić, to jest ta linia? Kurna mać, no. Stój. Się namnożyło. Rozwal.
To. Okej, znowu ich tutaj przygania. Na razie to możesz w pompę pocałować. O fuck, jeszcze tego bydlaka tu brakowało. O, no. Dawaj, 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 dawaj. Przyjacielu, bo to nie jest byle kto. O, jeszcze mi tutaj zasadził. Dobra. To bydle poszło spać. Uff, dzieje się dużo. Nie, to zostawimy. Znaczy, ale to nie uciekaj mi z tym. Fajnie, że tak rzeczywiście szybko idą. Stop, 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 stop. Olej tu puścił całą rzeszę. Całą masę. Włącznie z tym. Dobra, pomogę wam. No, stop, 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 stop. No, znowu się przebieg. Te koty jakieś takie są cholernie denerwujące. O mamo, o mamo! A, no. Nie, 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 idź mi stąd, idź stąd! O! A tutaj to co? No na szczęście swoich rozwala. A to patafian głupi. No nie no. Ciebie tutaj to kuźwa jeszcze nie było. No kurna, jak leciały, tak teraz nie lecą. I mamy alarm, alarm, alarm. Alarm i to duży. I to duży. Nawalaj, nawalaj, nawalaj. Dobra, jakoś się udało. A jemu life schodzi bardzo dobrze. Uff. Zrobiło się gorąco przez momencik. Oj.
Dobra, i znowu wam pomagam. Ile mogę. I jeszcze raz. Powtóreczka. Już tego bydlaka nie, zostawię sobie jeszcze. Dobra, jeszcze raz. No, no ładnie tutaj obrywają. W sumie jak go szybciej rozwalę, to może tych bydlaków nie będzie. Dobra, no już kwiczy praktycznie rzecz biorąc już po nim. No nie, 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 nie. Wy to musicie się tutaj zatrzymać. Fajne siarze. Stop! Dobra, ostatnie. Małać go! Dawać, bo on już ledwo. Dawać, ubić tą bestię. Cholera, przełażą mi tutaj, no. Jest! Ubity. No i statuetka zombiaka z Egiptu. Uff. Maszyna była dosyć... Dobra, no i widać, że spiernicza już gdzieś dalej. Pewnie do innego czasu. Dajemy continue. Hehehe. Questa rozwiązaliśmy. No wiem, że są, ale ja chcę questa. Fight Dr. Zombos. Co tam nam dało? A, forsa. A, jednego gema. Tu coś brakuje. No i cóż, jeżeli chodzi o świat w Egipcie, forsa nam tutaj dają. Myślę, że na tym etapie zakończyliśmy naszą podróż. Kolejne nasze wyzwania to będzie... Aha. Mol piratów może? A coś tam było, to muszę użyć... Nie, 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 nie. Dobra, dobra. Oj, kliknęło mi się niechcący. Chciałem na menu, ale nie chcę drugi raz z nim walczyć. No dobra, dobra, przestań, przestań, przestań. Stop.